Witamy w naszym nowym formacie od przedszkola do instruktora ze szkołą STRAMA, w którym pokazujemy historię naszych instruktorów, którzy zaczynali właśnie tutaj, pod Nosalem. Jako pierwszy jest z nami Tomek McKentun Kaktus.
Cześć.
Cześć, który już od dwóch sezonów pracuje w naszej szkółce. Powiedz, jak w ogóle zaczęła się twoja przygoda z narciarstwem?
Moja przygoda zaczęła się tak, że w wieku 3 lat, w 2009 roku miałem pierwszą lekcję tutaj z panem Leszkiem Lesiszem. Spodobało mi się, zacząłem przyjeżdżać, brać udział w kursach. Mimo to, że początki nie były zbyt przyjemne, to po czasie spodobało mi się, no i co, i zostałem.
A powiedz w takim razie, co sprawiło i kiedy to się stało, że chciałeś zostać instruktorem?
W wieku 9 lat zdałem po raz trzeci złotą odznakę i w wieku 12 lat pomagałem jako demonstrator. Wtedy, jak widziałem, jak instruktorzy w niebieskich kurtkach uczą, bardzo mi się to spodobało i stwierdziłem, że też chętnie bym spróbował.
Powiedz mi, co byś chciał przekazać młodym adeptom, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z nartami?
Przede wszystkim chciałbym doradzić, to nie tylko narciarsko, ale też ogólnie w życiu, żeby się cieszyć z małych rzeczy, jak wyjdą, pierwszy pług, pierwszy skręt, to się cieszyć, żeby to nas napędzało do dalszego działania.
Powiedz teraz, jakie jest twoje narciarskie marzenie?
Moje takie największe narciarskie marzenie to jest wzięcie udziału w zawodach Speed Skiing, w których trzeba wykręcić jak najszybszą prędkość, gdzie rekord świata to jest 255 km na godzinę. No i co, chętnie bym spróbował pobić.
Dzięki, Kaktus.
Dzięki!
To tyle na dziś, a ja zapraszam na kolejne odcinki z serii Od przedszkola do instruktora. Tym razem poznacie kilka historii naszych instruktorek. Do zobaczenia!